Dziś mam dla Ciebie 6 wyrażeń, które, mam wrażenie, nie zna żaden Polak, nawet na C1. Być może warto tych wyrażeń się nauczyć, warto je postosować lub nawet wiedzieć, co one znaczą, jeżeli używa je native speaker. Cześć, z tej strony Alicja. Zawodowo zajmuję się uczeniem angielskiego już od prawie 30 lat i dzisiaj chciałabym Ci pokazać wyrażenia, które ja słyszę, ja używam, ale nie słyszałam osobiście żadnego Polaka, który znałby je i nie bałby się ich używać w takiej komunikacji codziennej. Pierwsze wyrażenie to jest tak naprawdę troszkę taki idiom, a different kettle of a fish. Zobaczcie, mam dla Was przykład zdania. Living abroad is a different kettle of a fish. Troszkę takie tłumaczenie z innej bajki, nie moja bajka. Jak ja kontaktuję się z moim znajomym Anglikiem, który jest nauczycielem w Londynie, to często słyszę od niego takie pytanie: hunky dories? Uwierzcie mi, mało kto je zna. Lubię też to wyrażenie, ale ja je często używam w takiej formie hunky dory, hunky dory, a więc oznacza nieformalne zapytanie, czy wszystko u Ciebie ok, czy wszystko idzie gładko. I też zobaczcie, pokażę Wam parę przykładów. Everything's hunky-dory now. Don't worry, it will be hunky-dory by tomorrow. Pamiętajcie, że to wyrażenie jest nieformalne, a więc może niekoniecznie na jakimś spotkaniu formalnym trzeba je zastosować. Dobrze by było je stosować, kiedy znamy osobę. Troszeczkę może w polskim tłumaczeniu to by było takie wszystko w porządku, coś takiego, prawda? I ciekawostka jeszcze Wam tutaj podam, że wyrażenie to, bo lingwiści przypatrywali się temu wyrażeniu, jak ono powstało, pochodzi od amerykańskich marynarzy, którzy odwiedzali w Tokio ulicę Honkodori, znaną z rozrywki, no i tam czuli się świetnie, jak się wyluzowali. Historia pochodzenia jakichś słów, wyrażeń może być naprawdę ciekawa. Czy zdarza Wam się być wkurzonym, podirytowanym, to wówczas możecie, i to jest też wyrażenie nieformalne, powiedzieć takie zdanie: I'm really cheesed off by something. Już przykładzik do Was leci. I'm really cheesed off with the train delays these days. Zdarza Wam się podróżować pociągiem? W Anglii pociągi też się spóźniają. Ja często jeżdżę Pendolino i Pendolino, mam wrażenie, zawsze ma jakieś spóźnienie, nawet parominutowe. Ja sobie wezmę łyczka, bo mi zaschło troszkę w gardle.
A Was poproszę o subskrypcję. To be knackered. Knackered to jest synonim to be absolutely tired. I'm absolutely knackered after that run. Kolejne, które wymawiamy, zobaczcie, jaka trudna jest pisownia, wymawiamy laissez-faire. Laissez-faire. Pozwolić sobie na coś, działać tak niezależnie. Często jest stosowane w ekonomii. Jak czytacie sobie The Guardian, to ja widzę to wyrażenie bardzo często. Jest to nawet taka doktryna, która zakłada, że państwo powinno jak najmniej ingerować w gospodarkę. Może jeszcze jakiś przykład Wam podam. The government adopted laissez-faire approach to business regulation. W takim bardziej potocznym angielskim to też może mieć takie znaczenie, coś dzieje się samo, bez takiego wtrącania się. Her parenting style is quite laissez-faire. She lets the kids do what they want. Czy znacie wyrażenie en route? En route też pochodzi z francuskiego, ale ja sobie zapisałam w jednym listeningu, miałam z panią właśnie takie zdanie, zobaczcie. Pani oddzwaniała do męża i mówiła I'm en route to the airport right now, czyli w drodze, gdzieś w jakimś dojeździe. Na pewno nie są to proste wyrażenia. Jeżeli doszliście do poziomu C1, to Wam gratuluję. To nie znaczy, że trzeba osiąść na laurach. Taki poziom też można rozwijać i ubogacać i mówić tak, że zaskoczymy innych. Na koniec, jeżeli ktoś z Was chciałby zapisać się na kurs do mnie, to serdecznie zapraszam. Możecie uczyć się w swoim tempie. Dopasuję się do Waszych potrzeb. Lubię robić taką wnikliwą analizę potrzeb klienta. W komentarzu poniżej tego filmiku znajdziecie mój adres mailowy. Można napisać. Ja na pewno w ciągu paru godzin dam Wam znać i Wam odpiszę. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.